Shalom Aleichem, jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście. Kilka tygodni temu, po dosłownie latach poszukiwań, udało mi się zdobyć jedną z najrzadszych książek żydowskich. Zdobycie tej książki naprawdę graniczy z cudem. Książka ta jest zbiorem odpowiedzi na skrajnie trudne pytania, które mogły pojawić się tylko w czasie wielkiej tragedii takiej jak Holokaust. Ale to nie będzie film o Holokauście, bo ta książka zainspirowała mnie do opowiedzenia wam o Pikuach Nefesz, ratowaniu życia, czyli koncepcji w judaizmie, która opisuje warunki ratowania życia w obliczu złamania prawa żydowskiego. Chciałbym wam opowiedzieć o podejmowaniu trudnych decyzji i odpowiedziach na trudne pytania. Czy wolno ratować tonącego goja w szabes? Czy wolno poświęcić własne życie dla ratowania innego życia? Czyja krew jest bardziej czerwona? Czy wolno poświęcić życie innego człowieka, żeby ratować swoje życie? Według prawa żydowskiego mamy odpowiedź na wszystkie te pytania. Będzie to niełatwy, choć myślę, że ciekawy odcinek. Zapraszam. Nieraz wam już mówiłem, że judaizm nie boi się trudnych pytań. Maimonides, znany nam pod akronimem Rambam, uczy, że mamy obowiązek zadawać trudne pytania, ale jeszcze większym obowiązkiem jest szukanie odpowiedzi na trudne pytania. Z jednoczesnym zrozumieniem tego, że nie jesteśmy w stanie poznać każdą odpowiedź. Na niektóre pytania nie ma odpowiedzi, a niektóre odpowiedzi nie jesteśmy w stanie zrozumieć. W tym odcinku przede wszystkim chcę opowiedzieć Wam o tym, czy wolno złamać najświętsze zasady judaizmu, czy można złamać szabes, czy wolno nam złamać prawo żydowskie i zrobić coś przeciwko Tojra, żeby ratować życie obcej dla nas osoby. Judaizm daje tylko jedną odpowiedź na to pytanie. Ta odpowiedź jest stanowcza i bez żadnej wątpliwości. Mamy obowiązek złamać prawo żydowskie, żeby ratować życie drugiej osoby. Koncept ten nazywa się Pikuach Nefesz, a znaczy to ratowanie życia, a wręcz ratowanie duszy. Koncept Pikuach Nefesz dotyczy każdej sytuacji, kiedy, żeby uratować ludzkie życie, trzeba złamać prawo żydowskie. I jeszcze raz powtórzę, że Żyd ma obowiązek złamać prawo żydowskie, żeby ratować ludzkie życie bez różnicy, czy osoba potrzebująca pomocy jest Żydem, czy nie jest. Tojra nas uczy, że my Żydzi mamy obowiązek żyć według Tojra, a to znaczy, że mamy żyć według zasad, jakie dał nam Bóg. Nie umierać przez te zasady, bo Tojra to życie.
I życie jest największą wartością w judaizmie. Talmud w traktacie Juma na stronie 85a zawiera dyskusję na ten właśnie temat. Skoro życie jest najważniejsze, to nie ma takiego prawa w Tojra, które to życie narażałoby na niebezpieczeństwo. Bóg dał nam Tojra, instrukcję życia właśnie po to, żeby żyć, żebyśmy życie chronili i żebyśmy byli bezpieczni. Judaizm zupełnie odrzuca zasadę, żeby żyć według zasad i umierać za te zasady. Podejście judaizmu jest zupełnie odwrotne. Żyj dzięki zasadom, a nie umieraj przez te zasady. W Talmudzie mamy opisany szereg przykładów, żeby nikt nigdy nie miał wątpliwości, jeśli chodzi o ratowanie życia. Mamy opisaną na przykład sytuację najwyższego kalibru, czyli złamania szabasu w celu ratowania życia, bo skoro za złamanie szabasu jest kara śmierci, to czy na pewno życie obcego człowieka można ratować w szabes, niejako poświęcając swoje życie jednocześnie? Dlatego Talmud jasno i wyraźnie opisuje zastosowanie konceptu pikua nefesz i podaje przykłady ratowania na przykład tonącego dziecka, albo podaje przykład pocięcia, połamania drzwi, które przygniotły dziecko, czy choćby podaje przykład przebicia i rozebrania muru, który zawalił się na dziecko. Nie bez powodu Talmud podaje przykład dziecka. Ma to ogromne znaczenie i tu możecie zobaczyć trochę, jak działa Talmud. W dyskusji rabini używają przykładu dziecka, które jest w sytuacji zagrożenia życia, żeby podkreślić, że nieważne kto potrzebuje tej pomocy. Mamy obowiązek pomóc. Nie zrozumcie mnie źle, bo rabini nie mówią tutaj, że życie dziecka jest mniej ważne chas weszulem. Chodzi o to, że dziecko może być za małe, żeby z nami rozmawiać. Dziecko może nie wiedzieć, kim jest. Chodzi o to, że nie mamy prawa zastanawiać się, na przykład pytać osobę potrzebującą pomocy, skąd jesteś? Ty jesteś Żyd czy goj? W co wierzysz? Bogaty jesteś czy biedny? A zapłacisz mi za pomoc? A odwdzięczysz się? W ten sposób dowiadujemy się, że mamy obowiązek wobec każdego, kto potrzebuje pomocy. A jedyną motywacją do pomocy w takiej sytuacji powinna być nasza moralność, a nie na przykład to, czy osoba nam zapłaci za pomoc, czy nie. Nie możemy też zastanawiać się, czy warto pomóc, albo nie możemy rozstrzygać, czy warto pomóc komuś, kto jest Żydem, czy może komuś, kto Żydem nie jest. Technika ta używana w Talmudzie, w studiowaniu Talmudu, nazywa się Kalwa Hoimer i polega na tym, że z sytuacji mniejszej wyciągamy wnioski w górę. Czyli jeśli mam obowiązek pomóc dziecku, które może nie mówi, może nie wie, kim jest, to nie powinno mnie to w ogóle obchodzić i muszę pomóc każdemu dorosłemu jak najbardziej. Muszę pomóc każdemu człowiekowi w potrzebie i uratować życie.
Nawet jeśli wiąże się to ze złamaniem prawa żydowskiego. Judaizm stawia ludzkie życie ponad prawo. Tak samo mamy obowiązek ratować swoje życie, jak i innych ludzi. Dlatego w sytuacji, kiedy nasze życie jest zagrożone, mamy obowiązek zrobić wszystko, żeby życia nie stracić. I dlatego zjedzenie niekoszernego jedzenia nie jest przewinieniem, jeśli istnieje zagrożenie życia. W czasie wojny na przykład ludzie głodowali. W getcie warszawskim rabini nawet postanowili w pewnym momencie, że żeby ratować życie głodujących ludzi, będą ubijali konie, żeby nakarmić ludzi. Koń jest zwierzęciem niekoszernym i w normalnej sytuacji nie wolno nam jeść końskiego mięsa. Podobnie ma się sytuacja z lekarstwami. Jeśli lek, który przyjmujesz doustnie, ratuje ci życie, to nie ma najmniejszego problemu, że kapsułka jest zrobiona z żelatyny, która pochodzi od świni. Czy lek jest produkowany na bazie czegoś, co jest niekoszerne. W przypadku leków mamy kilka różnych kategorii leków i sytuacji, kiedy to koszerność tych produktów ma bądź nie ma znaczenia. Wszelkie suplementy diety w prawie żydowskim nie są uznane za leki, ponieważ nie mają żadnego działania. Najczęściej nie mają działania. Dzisiaj wiemy, że wiele z tych produktów to nic innego jak sprytne oszustwo marketingowe, bo większość z nich to naciąganie ludzi na totalne bzdury. Więc suplementy diety muszą mieć certyfikat koszerności. Chyba że ten suplement diety, wybaczcie, nie wiem jak, ale jeśli ratuje życie, to wtedy nie ma znaczenia, czy jest koszerny, czy nie. Leki ogólnie nie potrzebują certyfikatu koszerności, jeśli leczą i ratują życie. Prawo żydowskie pozwala także na prewencję, więc na przykład mimo iż w szabes nie wolno nam nosić poza domem nic oprócz ubrania, to wolno nosić w kieszeni na przykład EpiPen, czy insulinę, czy lekarstwo ratujące życie i użyć tego, jeśli takie coś jest potrzebne. I tutaj muszę wspomnieć o bardzo przykrej sytuacji, która istnieje w mentalności antysemitów, najczęściej pseudoznawców, którzy no niestety czasami nawet mają tytuły naukowe i opowiadają totalne bzdury związane z judaizmem. Niestety w mentalności tych pseudoznawców, tych brunatnych kaznodziei, którzy nie mają pojęcia o judaizmie i chcą tylko zaszkodzić judaizmowi i nie wiem, w jaki sposób wypaczyć żydowską moralność chyba, istnieje takie przekonanie, że podobno Żydzi mają takie prawo, które mówi, że można poświęcić życie innego człowieka, żeby ratować swoje życie, co jest kompletną bzdurą. Nie wolno poświęcić życia innego człowieka, żeby ratować swoje życie. Nie wolno nam tego robić. Nie ma w judaizmie takiego prawa. Jest to kompletna bzdura głoszona przez idiotów nie mających pojęcia o judaizmie. Nie wolno poświęcić życia innego człowieka, żeby ratować swoje życie.
Nie ma w judaizmie takiego prawa. Zapamiętajcie i korygujcie to, jeśli widzicie w przestrzeni publicznej takie głoszone bzdury przez ludzi najczęściej, którzy w jakiś sposób, nie wiem, no chcą chyba zaszkodzić judaizmowi i czerpią z tego przyjemność. Pamiętajcie, jest to totalna bzdura. Nie wolno poświęcić życia innego człowieka, żeby ratować swoje życie. Co jest jednak sytuacją zagrożenia życia? Bo to, że ktoś się topi, no to jedno. I jest to sytuacja oczywista. Natomiast sytuacji zagrożenia życia może być dużo. Więc dokładnie opisuje to prawo żydowskie. Na przykład mróz jest zagrożeniem życia, jest sytuacją, w której życie jest zagrożone. I znamy przypadek z historii, kiedy to chasydzki mistrz, sam Bobower Rebbe, rozpalił w piecu, kiedy w zimę piec zgasł w czasie szabasu, a w domu były dzieci. Prawo żydowskie też mówi, że osoby starsze i potrzebujące ciągłej pomocy są w pewnym sensie w nieprzerwalnym zagrożeniu życia. I jeśli osoba starsza się wywróci chas weszulem i potrzebuje pomocy, to nawet jeśli nam się wydaje, że ten wypadek nie jest zagrożeniem życia, to mamy prawo zadzwonić w czasie szabasu po karetkę i wezwać pomoc i jak najbardziej pomóc tej osobie w każdy sposób. Kobiety w ciąży są w ostatnim trymestrze w ciągłym zagrożeniu życia, a sam poród jest uznany za sytuację krytyczną i sama kobieta jest uznana przez prawo żydowskie od momentu porodu przez kolejne kilka dni za śmiertelnie chorą. I jeśli kobieta zaczyna rodzić w szabes, to pakujesz ją do samochodu i jedziesz, a nie dzwonisz po karetkę, bo w tej sytuacji liczy się każda minuta. Z rodzącą kobietą w szabes jest związane wiele praw, ponieważ poród jest sytuacją naturalną i trzeba się go spodziewać. Dlatego zaleca się, żeby być zawsze gotowym na poród w szabes. Żeby jak się da zminimalizować to łamanie szabasu i przygotować się na chwilę jak najlepiej. Sama karetka natomiast jest już bardzo ciekawym tematem, bo lekarze, żołnierze, policjanci, pomoc medyczna mogą pracować w szabes, ponieważ albo ratują życie, albo spełniają rolę prewencyjną i chronią przed utratą życia. W Stanach Zjednoczonych, tam gdzie są duże skupiska Żydów, działają specjalne karetki nawet, nazywające się Hacola. I są to karetki obsługiwane przez religijnych Żydów i jak najbardziej pracują w szabes. Moglibyście zapytać, po co żydowskie karetki? A po to, żeby długo nie czekać na karetkę, bo taka żydowska karetka jest zaparkowana na dzielnicy żydowskiej.
Po to też, żeby osoba, która potrzebuje pomocy, osoba, która jest Żydem, religijnym Żydem, nie musiała się w żadnym momencie martwić o prawo żydowskie, bo obsługa karetki zadba o wszelkie prawa. Obsługa karetki także zna wszelkie tradycje i wie, co robić w przypadku religijnych Żydów, co daje pacjentom duży komfort psychiczny. Tylko nie zrozumcie tego tak, że Żydzi korzystają tylko z żydowskich karetek, a żydowskie karetki obsługują tylko Żydów. Tak nie jest. Przyjeżdża ta karetka, która jest bliżej, bez różnicy, czy to karetka żydowska, czy nie. I jedzie do zdarzenia ta karetka, która jest bliżej. Hacola działa jak normalny ambulans i jeździ na wszelkie zgłoszenia, nie wybiera tylko tych żydowskich. Złamanie prawa żydowskiego może nastąpić tylko jeśli konkretnie ratujemy bezpośrednio życie. Więc jeśli zawali się chas weszulem budynek w szabes, to bez zastanowienia ratujemy ludzi, którzy mogli się tam znajdować. Natomiast nie wolno zadzwonić na przykład na policję w szabes i powiedzieć, że może lepiej niech nie chodzą na czerwonym świetle ludzie, bo mogą zginąć. Musi być sytuacja ratowania życia, a nie zapobiegania wyimaginowanemu zagrożeniu życia. Kolejna zasada Pikuach Nefesz mówi o opóźnieniu w udzielaniu pomocy. Talmud uczy, że rabin, nauczyciel osoby, która pyta go, czy można złamać prawo, żeby ratować życie, jest skrajnym idiotą. Bo powinien on tak uczyć swoich uczniów, żeby żaden nigdy nie miał wątpliwości, czy można złamać prawo żydowskie dla ratowania życia, czy nie. Talmud mówi, że ten, kto działa szybko, żeby ratować życie, jest wielkim człowiekiem. Ten, kto zastanawia się, czy może ratować życie i stawia pytania, rozlewa krew. Ciekawą sytuacją z wielu względów jest transplantologia, bo jak mam nadzieję każdy wie, jest to dziedzina medycyny ratująca życie bez żadnych wątpliwości. Jeśli ktoś ma okazję uratować drugie życie oddając swój organ, to nie ma obowiązku tego robić, ale ma do tego pełne prawo. I jest to wielka micwa. Oczywiście mówię tu o przypadkach transplantologii od żywego dawcy, czyli na przykład przeszczep nerki, płata płuc, części wątroby, trzustki, no i części jelit. Transplantologia w judaizmie jest bardzo ciekawym tematem, bo już na przykład z organami od zmarłej osoby nie zawsze jest tak łatwo, ale ogólnie tak, transplantologia ratuje życie i jest dozwolona w judaizmie z zachowaniem pewnych praw żydowskich. Bo czy wolno oddać swoje, czy zabrać komuś innemu życie, żeby ratować inne życie? Prawo żydowskie mówi, że każdy człowiek, absolutnie każdy Żyd czy goj Każdy ma tak samo czerwoną krew. Niczyje życie nie jest ważniejsze. Każde życie jest tak samo ważne. Czy wolno oddać życie, żeby ratować inne życie? Odpowiedź jest skomplikowana, bo wprost mówiąc nie. Nie można oddać swojego życia za inne życie, ale jednocześnie jeśli oddasz swoje życie za kogoś, to jest to wielki akt, wielka micwa i w żadnym wypadku nie jest to złamanie prawa żydowskiego. Chodzi tu bardziej o to, że nie masz takiego obowiązku, żeby poświęcić swoje życie, więc mówiąc, że nie można, być może użyłem trochę za mocnego słowa. Żeby uratować drugie życie, możemy jednak zaryzykować swoje życie, ale tylko w takim stopniu, żebyśmy nie znaleźli się w sytuacji zagrożenia życia większej niż osoba, której pomagamy. Nie chcę tutaj poruszać etycznych sytuacji, takich jak czy wolno kraść, żeby ratować życie, czy wolno narazić czyjeś życie, żeby ratować inne życie. Są to często trudne i indywidualne sytuacje i nie mi rozstrzygać. Są od tego poważniejsi ludzie, którzy się na tym znają lepiej ode mnie. W całym prawie żydowskim są natomiast pewne sytuacje, jest ich kilka, kiedy nie wolno nam ratować życia i chodzi tu o ratowanie własnego życia. W różnych sytuacjach nie wolno nam złamać prawa żydowskiego i musimy oddać swoje własne życie, jeśli ktoś zmusza nas pod groźbą zabicia nas do zabicia innego człowieka, bałwochwalstwa albo czynów, czynności seksualnych zabronionych przez prawo żydowskie. Pozwólcie teraz, że opowiem Wam trochę o tej książce, o której wspomniałem na początku. O książce, która odpowiada na takie bardzo trudne pytania właśnie. Bardzo często skrajnie skomplikowane moralnie pytania. 27-letni rabin został uwięziony w getcie w Kownie, na Litwie w czasie II wojny światowej. Był wtedy już znanym człowiekiem, był studentem wielu wielkich rabinów. Mimo młodego wieku miał już opinię znawcy prawa żydowskiego. Rabin Efraim Ośry stał się duchowym liderem i wsparciem dla tysięcy Żydów z getta w Kownie, ale także w późniejszym okresie wojny w obozie koncentracyjnym w Kownie. Rabin Efraim, jak wielu innych rabinów w czasie wojny, stanął przed niezliczoną liczbą pytań związanych z życiem Żydów w czasie wojny, z zastosowaniem prawa żydowskiego. Pytania dotyczące etyki i trudnych wyborów. Rabin Efraim był rabinem, do którego Żydzi z getta przychodzili z najtrudniejszymi pytaniami. Z pytaniami czasem tak irracjonalnymi, że aż trudno sobie wyobrazić, że w takich skrajnych sytuacjach ktoś w ogóle myślał o judaizmie i stosowaniu prawa żydowskiego i tym, jak żyć zgodnie z Tojra.
Rabin odpowiadał na te pytania i spisywał je wszystkie na małych kawałkach papieru. Tuż przed deportacją do obozu koncentracyjnego rabin zakopał w metalowej puszce wszystkie pytania i odpowiedzi, jakie dał ludziom. Dlaczego je zakopał? Po pierwsze, chciał, żeby przyszłe pokolenia poznały sytuację, w jakich znajdowali się religijni Żydzi. Po drugie, co ciekawe, rabin nigdy nie stracił nadziei, że uda mu się przeżyć. Wierzył, że kiedyś odkopie te pytania i będzie mógł sprawdzić, czy dał ludziom dobre odpowiedzi, czy nie skrzywdził nikogo swoimi radami, czy sam nie złamał prawa żydowskiego. Prawo żydowskie mówi, że jeśli robisz to, co każe ci rabin, to choćbyś łamał prawo żydowskie, nie jesteś winny tego, co robisz i wszelkie winy za to złamanie prawa przechodzą na rabina, który ci udzielił rady w tym temacie i powiedział, co i jak masz robić. Jak widzicie, bycie rabinem jest bardzo odpowiedzialną funkcją, bo odpowiada się za każdą poradę halachiczną, jaką udzielasz osobie. Rabin Efraim Ośry, Baruch Hashem, przeżył wojnę i w 1959 roku wykopał puszkę z pytaniami i odpowiedziami. Pytania i odpowiedzi spisał w formie książki i jest to bardzo popularna forma książek żydowskich. Pytania i odpowiedzi na przeróżne tematy. W mojej bibliotece, która mnie otacza, co najmniej 25% książek to właśnie książki pisane w takiej formie zagadnień, pytań konkretnych i odpowiedzi na te pytania. Rabin Ośry wydał książkę z odpowiedziami na pytania, jakie dostał w czasie wojny. Książka ta ma tytuł Shailos Utshuvois Mima Amakim, co znaczy pytania i odpowiedzi z dna głębokości. Jest to jedyna znana książka zawierająca problemy halachiczne związane z gettem, obozami koncentracyjnymi, życiem Żydów w czasie okupacji niemieckiej. Jest to jedyna taka książka, która została napisana w czasie wojny. To czyni tą książkę wyjątkową i inną niż wszystkie książki o podobnej tematyce, bo po wojnie powstawały podobne książki, jednak ta jedna jedyna była prosto ze środka getta. Jest jedyną, która w tak autentyczny sposób przedstawia ludzkie problemy. Dzisiaj jest to jedna z najrzadszych współcześnie wydanych książek żydowskich. Nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że powinna być raczej popularną pozycją z powodu swojej wyjątkowości. Nie wiem, dlaczego nie jest publikowana i ogólnie dostępna. Być może z powodu powagi tematów, jakie tam są poruszane, być może z powodu drastycznych tematów, jakie się tam pojawiły. Jak na przykład to, czy wolno jeść ludzkie mięso w czasie głodu. I tutaj od razu zaznaczę to, co napisał rabin Efraim w tym temacie w swojej książce, że nie zna ani jednego przypadku kanibalizmu w getcie czy w obozie koncentracyjnym, a samo pytanie zostało po prostu zadane i wynikło z kontekstu rozmowy o tragedii i sytuacji ludzi w getcie.
Dzisiaj zestaw tych książek, a jest to 5 części w zestawie, na aukcjach osiąga ceny liczone w tysiącach dolarów i pojawia się taka okazja kupna bardzo rzadko. Istnieje także tłumaczenie tej książki na język angielski i tłumaczenie kosztuje, najtańsze jakie znalazłem, to ponad $1000 za jeden egzemplarz. Pytania w książce są przeróżne, na przykład, czy wolno używać pęknięty szojfar w czasie święta Rosz Haszana? Czy wolno jeść macę namoczoną w wodzie w święto Pejsach, jeśli zostały osobie wybite zęby i nie ma jak żuć? Czy wolno kryć się na cmentarzu żydowskim? Jak zajmować się ciałem zabitych ludzi? Gdzie je chować? Jak powinniśmy traktować żydowską policję obecną w getcie? Czy wolno używać krew do napisania czegoś na ścianie? Czy wolno jeść, będąc w tym samym pokoju, co ludzkie zwłoki? Pytań jest ponad 100 i naprawdę są bardzo trudne. Bo czy można użyć ubranie zabitych ludzi? Czy można popełnić samobójstwo, kiedy koniec jest bliski? Na wiele pytań w judaizmie nie ma odpowiedzi i judaizm się tego nie wstydzi, bo nie jesteśmy w stanie poznać wszystkich odpowiedzi. Człowiek musi być świadomy swoich ograniczeń. Natomiast pewna jest odpowiedź na pytanie dotyczące ratowania życia. Jeśli ratowanie życia wymaga złamania prawa żydowskiego, to Tojra mówi, że mamy taki obowiązek, bo niezłamanie prawa i nieudzielenie pomocy w takiej sytuacji jest uznane za pogwałcenie praw, jakie dał nam Bóg. Mamy obowiązek ratować ludzkie życie, bez względu, czy topi się goj czy Żyd, bez względu, czy pomoc potrzebuje osoba biedna czy bogata. Życie ludzkie jest ponad prawem i jest największą wartością. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za spędzony czas na wspólnym poznawaniu judaizmu i tajemniczego świata Żydów. Sponsorem tego odcinka są widzowie, tacy jak Wy. Dziękuję wspierającym finansowo kanał, bo to dzięki Wam mogę oprowadzać wszystkich po tajemniczym świecie Żydów. Jak zawsze zajrzyjcie do sekcji dla wspierających. Jako podziękowanie za Wasze wsparcie macie przedpremierowy dostęp do odcinków i materiałów bonusowych. Na koniec mam dla Was zagadkę etyczną i wielu z Was zna tą zagadkę. Po torach jedzie pociąg i za chwilę uderzy w grupę powiedzmy 10 ludzi. Niestety ci ludzie nie mają szans w tym zderzeniu i wszyscy zginą. Obserwator ma jednak możliwość zmienić kierunek jazdy pociągu i skierować go na inne tory. Na tym innym torze jest jednak jedna osoba. Obserwator stoi przed dylematem moralnym. Nic nie robić i pozwolić 10 ludziom zginąć, czy zmienić tor jazdy pociągu i uratować 10 istnień za cenę jednej osoby.
Napiszcie w komentarzach, co myślicie. Judaizm ma bardzo jasną odpowiedź na to pytanie, ma bardzo jasne rozwiązanie tego problemu moralnego i w tym odcinku ta odpowiedź padła. Jeśli słuchaliście uważnie, to nie będziecie mieli problemu z rozwiązaniem tego etycznego zagadnienia, bazując na prawie żydowskim. Czekam na Wasze odpowiedzi w komentarzach. Jak zawsze z nadziejami, że odcinek się podobał, a mi udało się Wam przybliżyć zagadnienie pikuach nefesz. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych odcinkach prosto z tajemniczego świata Żydów. Teraz już wiesz. Lachaim.